U. Hejka, tutaj Mombaeh i witam was w tym oto specjalnym halloweenowym odcinku. Dawnośmy się nie widzieli, więc pomyślałem, że powrócę sobie z moją ulubioną gierką, jaką jest Team Fortress 2. Pogramy sobie dzisiaj oczywiście na kontraktach halloweenowych i tym razem nie jesteśmy sami, gdyż jest ze mną Bajken. Bajkena możecie kojarzyć, grał z nami w Unturned oraz dał nam też troszkę itemów do Team Fortressa i będzie nam pomagać dzisiaj z kontraktami. Zacznijmy sobie od mojej ulubionej halloweenowej mapy, jaką jest Hell Tower. O, akurat. Oczywiście na sam start gra postanowiła nam się skraszować. A, masz banana? I... O. Widzę, że tu jest mój znajomy. Nawet nie wiem, kto to jest, tak szczerze, bo ludzie często niki zmieniają, ale damn. Jakbym wiedziała. O nie, szkielety! Ale zaklęcie! Zaklęcie, zaklęcie! Zaklęcie, zaklęcie! Muszę je mieć. Nawet jak zdechnę, to i tak będę mieć przecież je. O tak! O, też je miał! Ale... Okej. Proszę, proszę, nie, nie, nie. Okej, nie idą żadne szkielety. Nie! O tak, o tak. Szkielety. Najsik. Potrzebuję zaklęcia, tylko gdzie one się tutaj spawniły? Co rok się gra i to po prostu się zapomina, wypada z głowy takie rzeczy. Tak samo wypada z głowy to, że przecież musimy ten wózek pchać. O. Chyba punkty też się dostaje, jak się go pcha w sumie. Bomby. O, tu jest jakieś. O nie, szkielety. Nie. A tak, to. O, moje ulubione zaklęcie.
O, użyjemy jakoś sobie. Może nie teraz? No cóż, nie wyszło. Heavy ma najgorzej tutaj w sumie, bo może łatwo padnąć. Uuu. Oczko. Chapcimy. Jak będą próbowali nam przeszkodzić, to oko rzucimy. Ale wygląda na to, że nawet nie miałby kto tutaj, my ich kompletnie niszczymy. No fajnie. <laughs> Easy. Co takiego? Uuu. Ono... Wiem, że te zaklęcie typu teleportacja i skok mają duże zastosowanie, ale jakoś nigdy nie potrafiłam ich w pełni wykorzystać. No ale teraz widać mi się udało. O nie! To był zły pomysł tutaj jeść. Bajken, żyjesz? Żyję, żyję, żyję. Bajken, dasz radę. 60 za pierwszym... 78 za pierwszym razem. Wow, proszę. Okej, jeszcze druga runda. <laughs> Snajper, czy widzi mnie? Widzi mnie, widzi mnie. Ten sam szpieg co wcześniej, pomoc! <laughs> Nie przeżyję tego, o. Niestety. Ale Bajken mnie pomścił od razu. W sumie to skoro jest Halloween, to może by się jakoś przyodzieć halloweenowo? Co my tu mamy takiego halloweenowego dla Heavy'ego? Zombie oczywiście. Mogę wąsiki. O, tak. O, patrzcie jaki.
Szpieg. Wiem, że on tu dalej jest. Będzie chciał mnie zajść od tyłu. Ale mam niespodziankę dla niego. Będzie tutaj pewnie próbował. Nie! Znaczy nie, bo mam zrobione tak czy siak. Okej. Ale... Najsik. O nie, zaklęcia, szybko idziemy sobie stąd. Chyba najlepsze dla medyka. Chociaż nie, najlepsze dla medyka to by było jakieś ofensywne. Bo przecież medyk to może sobie takie rzeczy robić już sam, bez zaklęć. Me or red car is kinda off. Cio! Karol Marx? It's laying on its front. Nie, czy to jest albo jakieś może client side u niego, albo faktycznie coś tutaj jest nie tak. Nie dowiem się, ponieważ ten szpieg, spadaj. Tu. A teraz ten scout, no fajnie. Nie na mnie te numery. No to po prostu... O! O. Gdzie nasz wózek? Tutaj. Nie no, leży normalnie, nie wiem co. Kocham random kryty. Bum, bum. Och. Nie przeżył. Tragedia. Moje. Chyba on już ma. Medyk jest szybszy. Zapamiętaj to sobie. Pal, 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 pal. Dzięki. Teraz tego śmiecia. <laughs> Dajesz, dajesz. A, on nie ma. Myślałem, że Chris Kriega ma przez to, jaki kolor ma tego wyrzutnia. Znaczy on chyba miał Chris Kriega. Ten medyk miał jakby ten też niebieski, może... Nie wiem. Pchamy! Praktycznie cała drużyna ich nie żyje. <laughs> Kocham moją kuszę. Jestem dumnym kusznikiem. Dawać mi to. Okej, przyda się chyba. Albo i nie. Dalej. Pokaż, co umiesz. Nieźle. Okej. Idziemy, idziemy, idziemy. Ja tu zostanę na dole. A może będę ich po prostu kuszować? Nie. Ale właśnie to, że wygramy tutaj, nie znaczy, że wygramy. Przecież piekło jeszcze. Czy Uber mi zostanie, proszę? Proszę. Byłoby fajnie, gdyby mi został Uber. Tak, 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 tak. Dwa Ubery mam praktycznie. Znaczy ten taki krótszy, ale wciąż. Tylko jeden został ktoś u nich, ale gdzie? To się chyba nigdy nie dowiem. Co? Co? Okej. Okej, okej, okej. No tego to bym się nigdy nie spodziewała. Wyrolował nas wszystkich.
Your tickets, if you dare.
No i jesteśmy teraz na Carnival of Carnage.
You have the tickets.
Mojej...
Now get to the ride!
Możesz być cicho. Dzień dobry.
<laughs> Your team is starting the ride!
O, zaklęcia, zaklęcia. Proszę nie zbieraj.
They've got the tickets.
Dziękuję.
Kill them!
A, bo też mam.
The enemy's unlocking the strongman.
Nieźle, nieźle.
Blue wins! Enjoy your victory lap. To the grave! Courtesy of my bumper cars of the damned!
Ah, this is bad!
Welcome to the looting gallery! <laughs>
O, kaczuchy.
Ducks.
O. Co jeszcze się przydało?
Now the ducks are over here, mortals.
Nie. O, okej.
The ducks have moved, mortals!
Udało nam się ich wyprzedzić. Fajnie, fajnie, tylko teraz, żeby tego nie zepsuć.
A gargoyle has arrived!
Gdzie, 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 gdzie?
I've moved the ducks!
Nie!
Red wins!
Gargulec. Wygraliśmy.
$12,000, hoping to flip it and make a fortune!
Jest, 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 jest. Proszę, nie, nie, nie.
Alas, he did not have 12,000. But do you know who did? The Japanese Mafia! But due to a language barrier, Merasmus was unclear on the frankly punitive interest rates. Incoming spell!
Underwater!
Uuu, okej. No i mam teraz się wleczyć. Okej.
You've got the tickets. R, E, D, what's it spell? Who cares? Okay, time to kill you. All but one of these platforms will fall into the abyss below you. But which one? <laughs> If the fall doesn't kill you, the suspense will. Go, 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 go! It's that one!
Poważnie, akurat.
There it is! Hurry, you fools! Hurry! You lose!
Całe szczęście.
The tickets have returned! They've got the tickets! The tickets are back! They've got the spell coming at you!
O nie.
Merasmus talks about guns like you ain't got none, mortals. That's because I sold them all!
Powinnam spamić była.
Your team has started the lift.
Pecha miał.
Get ready to test your strength. Your team dropped the ticket. Your team has dropped your tickets.
Zwycięstwo.
Yes, Red Team.
Easy.
You've won yourself the advantage.
Jak dobrze pamiętacie z zeszłorocznego odcinka, nie jestem zbyt dobra w tę grę. No przez ten rok trochę się to zmieniło. Faktycznie zacząłem stosunkowo dobrze grać. Dawać mi te zaklęcia. O, co takiego? Nie, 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 nie.
I see in my crystal ball that you will never win this game. Go for red! Red wins!
Elegancko. Elegancko. I na zakończenie, myślę, zrobimy sobie jedną z tych nowszych mapek. Sawmill. Los Muertos, myślę, będzie fajnie zrobić. Z tych community to ona też jest <laughs> moją ulubioną, myślę, z community, bo jednak oficjalne są, no, lepsze. Ale z community Los Muertos jest moją ulubioną. Uwielbiam szczególnie klimat Ameryki Łacińskiej. Los Muertos. No i jesteśmy. Los Muertos. Bardzo ładna mapa. Naprawdę świetnie wykonana. O?
Proszę. Tylko dwa, tylko jeden punkt z gargulca. Ach. Masakra. Coś mi z flarami dzisiaj nie idzie. No bardzo... A, idzie jakoś. Lag co prawda, ale wciąż... Nie pogardzę. Chodźmy stąd lepiej. Idzie jednak z flarami, idzie. Spróbujmy sobie snajperem pograć. Ale oczywiście z łowcą, bo inaczej nie umiem. Co to? Co to było? A, maluszek. Najsik. O nie, będę musiała nową grę szukać. Competition begins. A to możemy od razu już. Co się właściwie stało? No, mogę też spróbować <laughs> klasykiem. Spróbujmy może? To jest głupi pomysł, ale... Dokładnie. Przejmujemy. Gdzie w ogóle wrogowie są? Od tyłu nas! Wow! Dosyć mocno nas niszczą tutaj. Przyznam, że... No, źle naprawdę idzie nam.
Nienawidzę tego. Nienawidzę tego, że punkty z kontraktu dostaje się, gdy się umrze. W takiej sytuacji to jest po prostu okropne. Jeżeli uda nam się to wygrać, to otwieram skrzynkę. Mówię wam. <laughs> Śmiesznie, jakbym dostała Initiala albo coś takiego, ale wątpię w to mocno. Bo przecież jaka to jest na to szansa. Ale już dobry start, bym powiedziała. O, nie wiem, czy opłaca się go szukać. Śmieszny loadout. I Baiken tak samo. Ojejku. Dosłownie spawn campią nas. Prawie, no ale już praktycznie nie możemy tej strefy opuścić. Death. Klasycznie GG i możemy opuścić to piekło. Oh, podziękujmy naszemu przyjacielowi mocno za grę. Dziękuję ci za gierkę. UW. I Baiken, jeżeli to oglądasz, to wiedz, że twoja pomoc znaczy dla mnie bardzo dużo i cieszę się, że mogłam z tobą zagrać. Otwórzę sobie skrzyneczki. Zobaczmy, co tam dostaniemy. Dobra, dobra. To gdzie to jest?
Gdzie jest moja skrzyneczka halloweenowa? Zniknęła, no. Wow! Usunęli mi skrzyneczkę halloweenową. No to dopiero za scam po prostu. A, zrestartujmy sobie szybko gierkę. I pojawiło się tam coś, co takiego? Oczywiście nasza paczuszka. Możemy sobie w końcu pootwierać wszystkie trzy. Zobaczmy, co my tu mamy. Wow. Nigdy tego nie widziałem. Coś nowego musiało być. Pewnie zeszły Halloween zostało dodane. Egzorcysta. Okej, okej. Ten dispenser, jak to wygląda? O, tak latające. Po prostu. To są jakby unusuale dla free to play. No i cóż. Dziękuję wam jak zwykle mocno za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Hejka! Głodna jestem.